Dzień dobry. 10 rzeczy, które musicie wiedzieć o rozwodzie. Jeżeli planujecie, myślicie o rozwodzie, tudzież jesteście w trakcie sprawy rozwodowej, to tych 10 elementów musicie koniecznie poznać. Kim jestem? Nazywam się Marta Wnuk i uwielbiam prawo rodzinne. Prowadzę swoją kancelarię w centrum Warszawy i dzielę się wiedzą. Możecie mnie znać z telewizji, z mediów społecznościowych, w czasopismach. Dzielę się wiedzą w szczególności z obszaru prawa rodzinnego. Jako perfekcjonistka cały czas udoskonalam wiedzę oraz chcę Państwu przekazywać tylko najważniejsze i istotne rzeczy. 10 rzeczy. Zapisałam sobie, pozwolicie Państwo, na kartce jako moja ściąga, bo nie wszystko musimy przecież pamiętać. Szanowni Państwo, no właśnie, jesteśmy przy punkcie pierwszym. Strategia, czyli plan rozwodu. Często piszę notatki, często piszę notatki klientom, często podsumowywuję spotkania. Dlaczego? Państwo musicie wiedzieć, co Państwa spotka, czyli mieć plan A i plan B na rozwód. Trzeba układać strategię i realizować punkt po punkcie pewne działania. Rozwód jest całkiem przewidywalnym schematem jako ścieżka procesowa i pewne rzeczy można przewidzieć. Przy dużym doświadczeniu wiemy, czego można się spodziewać, czego możemy się spodziewać również z sądu albo od danego sędziego, ponieważ nasze doświadczenie nas tego po prostu uczy. A zatem plan na rozwód musi być. Punkt drugi. Portal Informacyjny Sądów Powszechnych. Często mam wrażenie, że o tym publicznie nie mówimy, mecenasi nie mówią, nie dzielą się tą wiedzą, że jest takowy portal sądowy, dzięki któremu możemy mieć wgląd do swojej sprawy. Zachęcam Państwa do tego, żeby się zalogować. Można bodajże przez bankowość zalogować się i mieć dostęp do swojej sprawy. Polecam również wszystkim, którzy prowadzą działalność, tudzież nie, albowiem jeżeli kiedykolwiek zdarzy się tak, czego Państwu nie życzę, że ktokolwiek Państwa pozwie, to jest duże prawdopodobieństwo, że po Państwa PESEL-u pojawi się o tym informacja w Waszym portalu. Tym samym w konsekwencji przyjdzie do Państwa mail z tą informacją, czyli potwierdzającą oczywiście, o ile wstawicie tego maila, ale z tego co pamiętam, ja mam taki portal adwokacki. Niemniej jednak osobiście sama miałam sprawę i ta sprawa była związana z moimi najemcami, gdzie inwestycyjnie wynajmuję mieszkanie i również osobistą sprawę miałam w swoim życiu i również ta informacja się tam pojawiła.
Wobec tego zachęcam wszystkich do założenia takiego portalu, ponieważ często ludzie przychodzą do mnie, że czegoś się boją, nie wiedzą, czy jest jakaś sprawa, tudzież nie, a tam są wszystkie informacje. Nawet w niektórych sądach sądy skanują wszystko, absolutnie wszystko, co jest w aktach. Wobec tego możemy mieć w formie online taki dostęp do swojej sprawy. Zachęcam. Kolejna sprawa, którą zapisałam, która w mojej ocenie jest bardzo istotna, jest kto pierwszy, ten lepszy. Co do zasady mówi się, że nie ma większego znaczenia, kto złoży pozew o rozwód. Niemniej jednak moje doświadczenie mnie czegoś innego uczy. Nawet z psychologii zastanawiałam się nad tym, przecież ma znaczenie, kto kogo pozwał, kto otrzymuje pozew i kto ma ograniczony czas na odpisanie. Dodatkowo jest coś takiego jak zabezpieczenie zaspokojenia potrzeb rodziny. Sąd powinien takie postanowienie wydać niezwłocznie. Co to oznacza? Jeżeli dla przykładu kobieta złoży wniosek o zaspokojenie potrzeb rodziny, wskazując, że jest rodzicem pierwszoplanowym i żąda alimentów w trybie zabezpieczenia, może się tak zdarzyć, że sąd zanim dostarczy państwu, czyli akurat w tym przypadku panu, pozew, to wraz z postanowieniem dotyczącym zabezpieczenia alimentów. I co jest w tym złego? Albowiem z punktu takiego widzenia niepraktyka, myślę, że nic. Z punktu widzenia praktyka, czyli mój punkt widzenia, ponieważ 15 lat zajmuję się prawem rodzinnym, jest taki, że druga strona nie ma jeszcze możliwości wypowiedzieć się, a często rzeczywistość jest zupełnie inna. Oczywiście niniejsze postanowienie nie jest prawomocne, ale jest wykonalne w trybie zabezpieczenia. To oznacza, że trzeba je wykonać, jednakże mamy prawo je skarżyć. Niemniej jednak wniosek o uzasadnienie trwa i w ciągu 7 dni taki wniosek musimy złożyć, a następnie po otrzymaniu uzasadnienia dopiero mamy 7 dni na złożenie środka odwoławczego, czyli zażalenia. A zatem cała procedura trwa. Mówiąc wprost, uważam, że kto pierwszy, ten lepszy. Kolejny punkt na mojej liście, czyli punkt czwarty, o czym chciałam Państwu powiedzieć jako element bardzo ważny przy rozwodach, to status ofiary. Musicie wiedzieć, że często małżonkowie do mnie trafiają i mówią: pani mecenas, my się dogadamy. Szanowni Państwo, zawsze ktoś będzie miał status ofiary, będzie czuł żal, ból, chyba że bardzo dużo czasu minęło, to jest to ukryte. Niemniej jednak ten status ofiary powoduje różne konsekwencje. Czasem zbyt duże emocje, które nie są w sprawie konieczne. Czasem te emocje przykrywają logiczne myślenie i w aspekcie alimentacyjnym zgadzamy się na rzeczy, które nie powinniśmy się zgadzać. Wobec tego Pragnę zauważyć, że ten podział ról ofiara jest jednak zauważalna w sprawach. Wobec tego musicie mieć dobrego pełnomocnika, który będzie stanowił taką granicę i barierę między dwoma osobami, które będą się rozwodziły, a może jak będzie właśnie dwóch pełnomocników, to będzie taki system, w którym pełnomocnicy ze sobą będą się kontaktować. Kolejny punkt, przyspieszenie postępowania. Szanowni Państwo, do rzeczy, spróbuję szybko Państwu omówić te konkrety. Przyspieszenie postępowania, często zdarzają się takie problemy, że te postępowania trwają absolutnie latami. Ja osobiście tego nie rozumiem, znaczy wiem, z czego to wynika. Wychodzę z jednego założenia i powiem Państwu wprost. Jak się za czymś chodzi, to się wychodzi. Mnie tego nauczyła mama, że jeżeli jest coś do zrobienia, to trzeba się interesować swoją sprawą. Jeżeli będziemy liczyć na to, że ktoś zajmie się tą sprawą i zauważy nasz wybitny problem w sądzie, to z całym szacunkiem do polskiego sądownictwa, ale mamy zbyt dużo spraw, wobec tego jeżeli zależy nam na czasie, to musimy podjąć odpowiednie działania w niniejszej sprawie. Kolejny punkt 6. Często, bardzo często, a prawie zawsze, gdy są dzieci, zdarza się manipulacja dziećmi. Musicie Państwo złapać do tego dystans. Niekiedy trzeba skorzystać z terapii rodzinnej, ale o czym tu mowa? Chcę Państwu powiedzieć jedno, że jeżeli dotyka Was manipulacja w tym obszarze związanym z dziećmi, zachęcam Państwa do terapii i chciałabym Państwu uświadomić, że nie jesteście jedyną osobą, która to przeżywa. Co to oznacza? <clears throat> Przy rozwodach bardzo często dochodzi do manipulacji dziećmi. Są na to środki, metody, żeby uchronić dzieci przed tą manipulacją i żeby ten problem był zauważony. Więc ja tylko sygnalizuję, że ten problem jest dosyć częsty. I jeszcze 4 ostatnie punkty. Pełnomocnik to Twój stróż. Uważam, że trzeba mieć dobre zabezpieczenie prawne i trzeba mieć pełnomocnika. 8. Latające małpy, czyli świadkowie. Pamiętajcie, że osoby, które się rozwodzą, szukają ze swojej strony tak zwanych latających małp, którzy później często występują w sądzie w roli świadka. Natomiast musicie Państwo zdystansować się, po prostu zdystansować się i wiedzieć, że Państwo się rozwodzicie. Ktoś kogoś pozywa, coś się kończy i Życzę Państwu, żeby faktycznie porozumieć się, podpisać porozumienie i możemy to zrobić na każdym etapie. Natomiast rola latających małp jest niezwykle ważna i one są po prostu. Wobec tego nie krytykujcie niekiedy świadków, dlaczego ktoś jest świadkiem, ponieważ nie trzeba pytać o zgodę tego świadka, czy wyraża zgodę na to, żeby wezwać go na sprawę. Po prostu tak czasem osoby wzywają świadków i nie pytają świadka, czy ma ochotę, czy też nie. Dwa ostatnie punkty to jest lęk finansowy i dystans i zabezpieczenie. Lęk finansowy. Szanowni Państwo, zawsze przy tych sprawach zauważam lęk finansowy w różnych obszarach. Mężczyzna boi się, że będzie płacił wysokie alimenty i za zdradę na przykład zostanie niesprawiedliwie podzielony majątek. Kobieta słabsza ekonomicznie będzie się bała wówczas, że zostanie bez grosza i w ogóle puści ją w skarpetach, bo będzie żądał nierównego podziału majątku. Szanowni Państwo, co do zasady podział majątku jest pół na pół. Są dwie instytucje ważne, nakłady i wydatki. Nakłady to na przykład jeżeli majątek osobisty, a majątek osobisty jest określony w artykule 33 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, to jest na przykład darowizny albo dziedziczenia, to ten majątek jest nasz osobisty. Jeżeli na przykład sprzedaliśmy nasz majątek osobisty i kupiliśmy inne mieszkanie, to ten nakład się po prostu rozlicza w ten sposób, że ta część jest jakby wasza. Wydatek to po ustaniu wspólności majątkowej, jeżeli ktoś spłacał kredyt, wobec tego w trybie wydatku rozlicza się ten koszt. Ale co do zasady jest bardzo trudno osiągnąć nierówny podział majątku, więc proszę nie lękać się, że ktoś kogoś pozbawi majątku. I tak samo w zakresie świadczenia alimentacyjnego sprawa jest dosyć prosta i oczywista. Liczy się koszty utrzymania dzieci, rodziny, a następnie proporcjonalnie, w zależności od możliwości zarobkowych, dzieli się wydatki. Dystans i zabezpieczenie. Szanowni Państwo, często to jest pierwszy raz w życiu, może drugi. Chyba miałam tylko jednego pana, którego 3 razy zdążyłam rozwieść, ale to był ewidentnie tylko i wyłącznie taki przypadek. Rozwód to tak naprawdę trudna procedura, ponieważ wchodzą przepisy, ale i także emocje. Ja Państwa zachęcam do tego, żebyście spojrzeli na sprawę jako strategię, złapali do tego dystans i poprzez profesjonalną pomoc zabezpieczyli swoje po prostu interesy. Bo jeżeli mleko się rozleje, to będzie po prostu później ciężko i po prostu uważam, że możecie dużo stracić na początkowym etapie swoim działaniem. Wobec tego zachęcam Państwa, abyście zabezpieczyli swój interes już od początku. Dziękuję, jest już późno, śpieszę się, bo muszę wyjść dzisiaj na szkolenia. Będę szerzyła swoją wiedzę w dniu dzisiejszym już stacjonarnie. Wobec tego serdecznie pozdrawiam i życzę Państwu, żebyście zabezpieczali swój interes jak najlepiej. Pozdrawiam.